13 i 14 czerwca w Kielcach odbędą się wojewódzkie obchody 40-lecia Powstania Solidarności Walczącej. Organizuje je Starostwo Powiatowe w Kielcach wspólnie z Kielecką Delegaturą Instytutu Pamięci Narodowej.
Solidarność Walcząca była największą praktycznie organizacją niepodległościową, antykomunistyczną w stanie wojennym. Miałem ten zaszczyt i honor być członkiem dwóch organizacji niepodległościowych, antykomunistycznych w stanie wojennym, to jest Federacji Młodzieży Walczącej od 1986 roku i od 1988 roku Solidarności Walczącej.
Pierwszego dnia obchodów odprawiona zostanie msza święta w Bazylice Katedralnej. Po niej uczestnicy uroczystości złożą kwiaty i zapalą znicze przed tablicą Stanisława Raka, kieleckiej ofiary stanu wojennego, a następnie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
Jeżeli chodzi o Solidarność Walczącą, to ta organizacja wpisuje się właśnie w ten nurt badań o najnowszej historii Polski. Pamiętajmy, że była ona przez wiele lat marginalizowana.
14 czerwca obchody przeniosą się do WDK-u, gdzie zaplanowane zostały koncert Bardowie Niepodległości, wystawa tematyczna IPN-u oraz zbiórka materiałów archiwalnych związanych z Solidarnością Walczącą.
Podczas debaty, która będzie odbywać się w ramach obchodów wojewódzkich, będziemy rozmawiać zarówno o zagadnieniach ogólnopolskich dotyczących istoty działania, powstania, funkcjonowania Solidarności Walczącej. I tutaj zdecydowanie najważniejszy głos będzie należał do pana doktora Łukasza Kamińskiego, byłego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej.
W skład Komitetu Honorowego powołanego do organizacji obchodów weszli Mirosław Gębski, starosta kielecki, Dorota Koczwańska-Kalita, naczelnik kieleckiej delegatury IPN-u, Krzysztof Lipiec, poseł na Sejm RP, Zbigniew Koniusz, wojewoda świętokrzyski, Andrzej Będkowski, marszałek województwa świętokrzyskiego, Waldemar Bartosz, przewodniczący NSZZ Solidarność w regionie świętokrzyskim i Paweł Perchel, przewodniczący Świętokrzyskiej Wojewódzkiej Rady Konsultacyjnej do spraw działaczy opozycji antykomunistycznej oraz osób represjonowanych z powodów politycznych.
To piękne świadectwo dbałości o tych ludzi, którzy żyli dla Polski, dla Polski oddali swoje życie.
To Solidarność Walcząca była takim elementem, taką częścią opozycji antykomunistycznej, która trwała i która Dawała wyraz tym wszystkim ideom, które zrodziły Solidarność w roku 80.
Solidarność włączy się, na ile tylko jest to możliwe, w organizowanie tych uroczystości. Dzisiaj zadeklarowałem, zaprosiłem i zapraszam na najbliższe posiedzenie zarządu regionu, czyli na 10 maja, przedstawicieli, czyli pana starostę, jak i przedstawicieli IPN-u.
Tą historię dalszą znamy o wiele bardziej niż tą historię najnowszą. W tej historii najnowszej jest bardzo wiele białych plam. I ważne jest to, aby te białe plamy zaczęły się wypełniać, tylko wypełniać prawdą.
Celem wydarzenia jest upamiętnienie Solidarności Walczącej, założonej w 1982 roku we Wrocławiu przez Kornela Morawieckiego. Patronat honorowy nad obchodami objął prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.